Witam, witam wszystkich. Zobaczymy, co tutaj nam nowa wojna przyniesie. Już końcóweczka praktycznie wojny. O, czterech ostatnich przeciwników zostało. Więc fajnie, może uda nam się reset zrobić, choć <laughs> różnie to bywa. No dobra, tu jest Wel, to byśmy sobie spróbowali monozielonych. Poszukajmy sobie naszych tych zielonych. Jeszcze Lianna i Horgal. Zobaczmy oddziały. Musimy jeszcze trochę tu pozmieniać. Coś tutaj nam to nie chce się <clears throat> klikać, przepraszam. Jeszcze zamienimy z Horgala. No dobra. To próbujmy pierwszą walkę. No ale tu już, już nasi też zaczęli, więc... Hmm. To kilka zielonych jest. Puścimy tutaj Natyra. No to nam jeszcze tylko, jeszcze tylko bardziej zamieszało. <laughs> No dobra, oczyścimy, może coś tu więcej się pojawi. Pojawia się, ale czerwonych Ursena i Wel już załadowane. To zaraz nam tutaj wszystko pozmiatają. No dobra, Tarlak już na pewno się z nami pożegna i tak się stało. Tu już <clears throat> sukcesów nie oczekujmy.
No, tak jak to zawsze bywa pod koniec, wtedy klocki się pojawiają, ale już i tak, i tak za dużo żeśmy nie zrobili. dziesięć punktów będzie? dwanaście. No dobra, to weźmy sobie tutaj tego całego i spróbujmy tutaj <clears throat> monoczerwonych na Atomosa. No dobra. Suniemy sobie te czerwone do góry. No dobra, mamy trzy pod nim, to on powinien paść. No dobra, czy teraz ściągniemy na te trzy Mariannę? Tak. I dobra. No i teraz to już sobie spokojnie ich będziemy wykańczać. No to przesuwajmy sobie tutaj bardziej, żeby nie ładować tych graczy. Puścimy sobie te trzy czerwone w środek. Mariannę tu chyba załaduję i Francuza. Teraz to wszystkich załaduję. No i teraz już chyba skończymy tą walkę. No tutaj poszła fajnie walka. Tu nasi zajęli. No dobra, mamy taką słabszą drużynę, to może spróbujemy go dobić. No ale to będzie drużyna z samych czwórek, więc pewnie z, z tysiąc będziemy słabsi od niego, ale spróbujemy niebieskich na zielonych, żeby ściągnąć tego tyr, tyr i wel. I jak ich się uda ściągnąć, to jakoś się przebijemy. Kryla sobie damy Sonię, Jasia, żeby jak coś ich tu przyblokować, i Kademona do dezaktywacji, Sonię również. Zobaczmy jeszcze oddziały.
To spróbujmy. No, na sam początek. No dobrze. Coś tu podejdzie pod tego tanka, ale no nie za dużo, nie za dużo. Zaś dużo tych czerwonych od samego. Trzecia walka i wysyp czerwonych. No tu mamy te trzy, ale one raczej go nie ściągną, bo nie są pod nim. Coś tutaj w tego skrajnego. Wcześniej nam tam Tarlaka bili, teraz Krilla. No, Wel raczej już nam Krilla wykończy i nas jeszcze pozatruwa. No i tutaj raczej dużego sukcesu też nie będzie. No, ale choć pod koniec jeszcze ich tu trochę podbijemy. No i to już będzie koniec. No dobra, trzeba się spiąć na te trzy ostatnie walki. Dobra, poczekajmy teraz, niech tutaj nasz dobije i wrócimy za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. To teraz musimy te trzy walki już do końca wygrać. Taki mamy cel, no zobaczymy jak pójdzie. Szukajmy sobie tu. Może tu się skusimy na tego z tą Sif. I sobie pójdziemy monofiolet. I zobaczymy, co nam tutaj, tutaj wyjdzie z tego. No jak na razie do tej pory to <laughs> najbardziej ten monofioletowy się nam sprawuje. Nie pamiętam, żebym jakiejś wojnie ostatnio przegrał nim. Z dziesięć wojen do tyłu i cały czas wygrywamy nim. Więc mam nadzieję, że będzie tak samo i tym razem.
No dobra, to sobie tutaj te trzy żółte złożymy, przemienimy z, z żółtymi. Fioletowe też nam się złożą. Francuz już nam zaraz odpali. Dobra, może tego niebieskiego klikniemy tutaj, zobaczymy, co tu przyjdzie. No dobra, przesuńmy sobie teraz te żółte. Ile ten Francuz ma? pięćset czterdzieści. No raczej go nie ściągniemy, ale zobaczymy, czy jak oczyścimy tymi zielonymi, to może coś podejdzie. Podejść podeszło, ale już... No dobra. Może weźmy się za tego Finleya, bo on jak tu nam odpali, to nam pokrzyżuje całe plany. Sif tutaj się wykończy. Fajnie na Finleya też podeszło. No dobra, to teraz bierzemy się bardziej za Kagę czy Liliannę. Kto nam tutaj... W sumie chyba za Kagę, bo Lilianna już odpaliła. To żeby nam Kagę tu nikogo nie ściągnął. Więc bijemy go. No dobra, tu sobie teraz będziemy szukać, żeby nam się fioletowe złożyły i załadowały. Liliannę trochę tu jeszcze podtruję. No dobra, teraz ona spokojnie tam się powinna już wytruć do końca. No i jakoś ten fiolet jak zawsze nam się sprawdził.
Poszukajmy sobie gdzieś tutaj na żółtych. Tu mamy z boku tanka fioletowego, więc spróbujemy tymi żółtymi. Dobra, załadujmy sobie tutaj wszystkim graczom na normalne oddziały. Niech tak <clears throat> zostanie i spróbujmy. Całkiem nie najgorsze rozdanie jak do tych poprzednich, więc czy ściągniemy tą Grazul? Tak, udało się ją ściągnąć. Zrobimy sobie jeszcze zielony diament, żeby na później mieć też na oczyszczenie planszy. Dobra, spróbujemy tego Kingstona się pozbyć. No i się udało. Troszeczkę tutaj powysysamy z nich. Uleczmy się, zobaczmy, czy uda się ich oślepić. W miarę tu się udało. Z Rafaelem już tu nie powinno być problemu. Już go tutaj sobie spokojnie będziemy wykańczać. Może podbijmy, a tak zobaczmy. Są trzy i pewnie znając życie wszystkie trzy spudłują. O, ale tu się stało inaczej.
No dobra. Czyli dwie walki już udało nam się zwyciężyć, to spróbujmy zwyciężyć jeszcze tą trzecią. Może tego tutaj. I zostało nam trzech niebieskich. Pod tanka będziemy mieli w końcu i zagrajmy sobie jeszcze czerwonymi na tą. Weźmiemy Kloena i tu chyba weźmiemy Scarlett. Działy są w miarę dobrze. No teraz jakbyśmy mieli to nasze mono zielone, to by się <laughs> spisało. No dobra, przesuńmy, może tutaj coś podejdzie. Na kogo by tu puścić? Kim by tutaj się... Spróbujemy tą Wel. No dobra, zmniejszmy defa i teraz powinniśmy się tu przebić. Wykończmy ją tu, spróbujmy bynajmniej. No i się udało. My sobie teraz będziemy ich tutaj starać ładować. John nam pewnie jakiegoś skrajnego zabierze, znając życiem. No tak jak myślałem, tak się stało.
No i teraz będziemy spokojnie ich tutaj ładować. To już go <clears throat> raczej ten ogień od Kloena spali. Johna sobie jakoś tutaj spokojnie wykończymy. No i na szczęście udało się te trzy walki tego, co oczekiwaliśmy, zakończyć zwycięstwem. No i ile ugraliśmy punktów? trzysta czterdzieści sześć. Zawsze mogło być lepiej. Dzięki za wojnę.